Dosłownie kiedy miałem opublikować ten materiał, napisał do mnie jeden z doskonale znanych Wam widzów na tym kanale, mowa oczywiście o nikim innym jak Neomańku, czyli tak naprawdę osobie, która bezinteresownie pomogła nam wszystkim, modyfikując jeden ze wskaźników, z których korzystamy na TradingView do mojego głównego modelu handlowego Prey. To dzięki niemu widzimy, kiedy zakres Asian Session Range się zgadza, bo w tym momencie po prostu podświetla się on na określony kolor. To dzięki niemu widzimy również tabelkę w prawym górnym rogu, która pokazuje nam, czy Asian Session Range Low, czy też High zostało zebrane i generalnie pomógł on tak naprawdę również wielu innym osobom na tym kanale, czy to w sekcji komentarzy odpowiadając na jakieś pytania i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj chciałbym poświęcić mu początek tego materiału przede wszystkim ze względu na to, że wysłał mi on właśnie to, czyli potwierdzenie certyfikat swojego F T M O Challenge. I e, takich certyfikatów od Was też dostaję dosyć sporo, natomiast e, ze względu na to, jak e, no Maniek przyczynił się tak naprawdę do rozwoju tego kanału, do rozwoju nas jako traderów, do ułatwienia nam tak naprawdę naszej przygody, chciałbym serdecznie z tego miejsca mu pogratulować, e, po-, powiedzieć oczywiście z doświadczenia, że to jest dopiero początek przygody, że tak naprawdę to jest nic innego jak po prostu potwierdzenie tej ciężkiej pracy. Warto to, to celebrować, ale również w tym wszystkim warto teraz zakasać rękawy jeszcze bardziej i zrobić sobie dokładny rachunek tego, dlaczego właśnie się to udało. Także serdeczne gratulacje i cóż, zapraszam Was do materiału. Biorąc pod uwagę ilość wiadomości, która dotarła dzisiaj do mnie i na Instagrama, i na mojego maila, dochodzę do wniosku, że nie tylko ja uczestniczyłem w tym jakże książkowym rozegraniu, które miało miejsce na Edku, czyli na eurodolarze. Witam Was, moi drodzy, wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Prey i zapraszam Was dzisiaj na niesamowicie szybkie omówienie tego, co miało miejsce na rynku. Dzisiaj, to znaczy osiemnastego września w czwartek dwa tysiące dwudziestego piątego roku pod kątem mojego głównego modelu handlowego Prey. Mówię niesamowicie szybkie omówienie, ponieważ dla każdej osoby, która ogląda mój Trading Mentorship dwa tysiące dwadzieścia pięć na moim YouTube, oczywiście, który jest dostępny całkowicie za darmo, no to wskazanie dzisiejszego setupu powinno nie stanowić żadnego problemu. Oczywiście było tutaj jedno małe wyzwanie z tym, żeby rzeczywiście jak zwykle śledzić D X Y i dzięki temu filtrować jakiekolwiek fałszywe wybicie. Natomiast no, myślę, że dla każdej osoby, która śledzi już ten model od dłuższego czasu, nie powinno być to żadnym problemem, ale zresztą zaraz, zaraz postaram się już przewidzieć większość pytań, które kotłują się w waszej głowie, z określonym prawdopodobieństwem przewidzieć oczywiście i odpowiedzieć na nie.
Natomiast zanim do tego przejdziemy, no to przejdźmy sobie oczywiście również do tego, co miało miejsce pod kątem wydarzeń makroekonomicznych. Również jedną z przyczyn, dlaczego dzisiaj nagrywam dla Was takie szybkie omówienie, jest to, że w trakcie, kiedy siedziałem w tej pozycji, nagrywam również dla Was backtesting Nasdaqa, który pojawi się również w tą sobotę i to, co się tam wydarzyło, nowe rzeczy, które dochodzą nam do Forex Testera, nowy wskaźnik, no sami zobaczycie, naprawdę jest na co czekać. Tu również też uspokajam wszystkie osoby, które w ogóle czekają na tak samo materiał z strategii na etat i tak dalej. To są wszystkie rzeczy, nad którymi pracuję w kuluarach. Tam potrzebujemy jeszcze trochę więcej czasu. Mówię potrzebujemy, ponieważ deweloperzy pracują nad czymś, co jeszcze <laughs> bardziej Wam rozwali łeb, jeśli chodzi o potencjał, który będziemy w stanie wycisnąć z tej platformy w ramach właśnie strategii w cudzysłowie na etat, ale o tym więcej. Także w sobotę możecie oczekiwać również naprawdę przepotężnego materiału. Dobra, ale wracając, dzisiaj, to znaczy osiemnastego, moi drodzy, września. Mamy stopy procentowe na funcie, więc automatycznie funt w ogóle odpada dzisiaj z naszej, z naszej listy, jeśli chodzi o handel. No stopy procentowe na funcie to jest, to są takie newsy, które kompletnie przekreślają w tym momencie możliwość handlu na tej parze walutowej. Na Australijczyku o trzeciej trzydzieści mieliśmy, oczywiście tutaj już jest czas polski dla ułatwienia dla tych wszystkich osób, które mimo wszystko wolą, jak właśnie same wydarzenia makroekonomiczne podaję w polskim czasie, no to tutaj właśnie dla Was jest to ustawione w czasie polskim, więc mieliśmy Australijczyka, Employment Change i Unemployment Rates, natomiast to o trzeciej trzydzieści, więc tak naprawdę na długo przed jeszcze otwarciem londyńskim. No i później mamy o czternastej trzydzieści Unemployment Claimsy na dolarze. Natomiast to trzeba powiedzieć jasno, stosując oczywiście zasadę minus jeden i plus jeden. Wczoraj mieliśmy stopy procentowe na samym dolarze, ale wynik tych stóp procentowych, no to mam wrażenie, że od początku tego tygodnia to rynek już dyskontował ten wynik non-stop. Wszyscy tak naprawdę dosyć mocno spodziewali się właśnie takiego wyniku. No i szczerze mówiąc tutaj, biorąc pod uwagę te newsy, to jakoś przez to dzisiaj się szczególnie nie obawiałem w żaden sposób handlu, no bo nic tutaj tak naprawdę mam wrażenie, że nikogo nie zaskoczyło, biorąc pod uwagę tak naprawdę to, w jaki sposób większość narracji w sieci miała miejsce. No ale zresztą, tak jak wiecie, my nie skupiamy się na wynikach, skupiamy się na potencjalnej zmienności, którą przynoszą nam konkretne wydarzenia makroekonomiczne. No i ta zmienność dzisiaj dopisała. Natomiast przejdźmy sobie już rzeczywiście bezpośrednio do samego setupu, ponieważ uważam, że ten setup w dniu dzisiejszym to jest po prostu rzecz fenomenalna. Zacznijmy sobie jak zawsze od usunięcia wszystkich rysunków. Zostawię tylko może w tym momencie samą pozycję, żeby gdzieś tutaj łatwo z dużo łatwiejszym, w dużo łatwiejszy sposób gdzieś Wam było to wszystko zobaczyć. Wyłączę sobie również inne rzeczy. Standardowo, moi drodzy, może przejdźmy sobie przez samo szybciutko na początek wejście. Jeśli chodzi o wejście, to tak jak mówię, w dniu dzisiejszym mieliśmy jedno małe fałszywe wybicie, które miało miejsce o pierwszej trzydzieści, natomiast no D X Y w tym momencie nie zrobił kompletnie nic interesującego, tak jak możecie sobie przesunąć wykres, no to bardzo ładna odnoga manipulacyjna, natomiast to pierwsze, co mieliśmy tutaj w tym miejscu, tego tak naprawdę tylko breakera, no to to jest w tym momencie na samym D X Y był to fail to displace, tak jak możecie zobaczyć, rynek w ogóle nie przesunął tutaj e, niżej tego dołka na D X Y, więc dla mnie to był po prostu moment, e, żeby oczekiwać dalej, no bo i tak biorę setupy tylko A plus, czyli te, które pojawiają się po godzinie drugiej czasu nowojorskiego. D X Y całkowicie tutaj zrobił fail to displace i wiem, że tu wiele osób zastanawia się, Prey, w jaki sposób ty tak naprawdę to postrzegasz, jak to wygląda i jak jeśli pojawi się taki fail to displace, to czy wtedy wchodzić w pozycję, czy nie wchodzić w pozycję, jeśli później pojawi się konkretny setup. Moi drodzy, musicie pamiętać, że my bazujemy tutaj na prawdopodobieństwie i wszystkie elementy, które składają się w danym dniu na to, czy setup może pociągnąć, one wychodzą i wywodzą się z tego, czy umiejętnie potrafimy określić i wskazywać bardziej prawdopodobne wydarzenie. I sami zaraz zobaczycie, ile klocków dzisiaj składa się w jedną całość. To, że mamy wcześniej na przykład taką sytuację jak tutaj i D X Y nie robi wtedy shifta, to to jest dla nas tylko oznaka, że ta reakcja, która tu miała miejsce, po prostu nie jest reakcją, której my pożądamy. Ale nie zmienia to faktu, że oczywiście zmniejsza to już w pewnym stopniu prawdopodobieństwo tego, że następny market structure shift może pociągnąć. I gdyby on był brzydki, no to również raczej bym w tym nie uczestniczył, albo byłby ponownie nie w godzinach, które mnie interesują. I zaraz wszystko zresztą stanie się dla Was coraz bardziej jasne. Więc tutaj D X Y bardzo mocno nas chroni i to jest rzecz najważniejsza, jeśli chodzi o to. Później rynek przesunął się niżej, no i tak naprawdę o godzinie drugiej czterdzieści mieliśmy pięknego market structure shifta na właśnie interwale pięciominutowym. I moi drodzy, zanim tak naprawdę przejdę już do samej przyczynowości, do wszystkiego innego, tego zresztą, co mieliście w poprzednim materiale, no tak naprawdę cały poprzedni materiał, to jeśli ktoś oglądał ten materiał i oglądał po prostu poprzedniego mentorshipa, obecnego właściwie mentorshipa dwa tysiące dwudziestego piątego, no to doskonale zdaje sobie sprawę, o czym mówię. Więc mamy w tym momencie Market Structure Shift na na interwale pięciominutowym o drugiej czterdzieści, więc mamy i w tym momencie breakera, i porządny market structure shift, ale co jest najważniejsze, to jak przejdziecie sobie na interwał piętnastominutowy, to zwróćcie uwagę, jaka jest różnica między tym, co miało tutaj miejsce wcześniej, i tym po prostu, że my mieliśmy delivery ceny do tego fair value gap, czyli do tego C B, sell side imbalance, buy, buy side inefficiency, a jaka jest różnica tutaj? Tutaj mamy w tym momencie załamanie ostatniego wierzchołka również na interwale piętnastominutowym. Więc mamy breakera, mamy wszystko to, co klasyfikuje się jako A plus setup, moi drodzy. Jeśli ktokolwiek z Was oglądał mojego mentorshipa, no to doskonale zdaje sobie sprawę z tego, o czym mówię. Zaraz zresztą wrzucę Wam tutaj szybko nawet nie tylko samą ściągę, co po prostu wrzucę Wam tabelkę, która, która myślę, że doskonale jest Wam znana i powinna Wam już pokazać też bardzo mocno to, o czym zresztą mówię w ramach klasyfikacji setupów. Właśnie tylko szukam teraz tego, żebyście zobaczyli sobie to na pełnym ekranie. Tak jak widzicie, moi drodzy, setup A plus to jest setup, w którym mamy entry od drugiej do czwartej, ale mamy pięciominutowy na piętnastominutowy market structure shift i z breakerem dodatkowo, więc to jest piękna, piękna sprawa. I teraz, moi drodzy, jeśli weźmiecie sobie pod uwagę, jak to wygląda również na piętnastce i teraz nawet wrócimy sobie na piątkę i przejdziemy ponownie na D X Y, to D X Y robi kropeczka w kropeczkę dokładnie to samo, czyli mamy pełną synergię z D X Y w tym momencie, mamy pięknego breakera również na samym D X Y i sam D X Y tutaj również, mimo że nie zamyka się poniżej swing lowa na piętnastce, to i tak w tym momencie bardzo, bardzo ładna świeca na piętnastominutowym D X Y. Ja na to i tak nie zwracam uwagi na D X Y, jeśli chodzi o piętnastkę, mnie interesuje tylko przełamanie tutaj tej piątki, natomiast również mieliśmy bardzo ładnego breakera i sami możecie zobaczyć, jak odnieśliśmy się do breakera i cena poleciała niżej. No po prostu fenomenalny setup. No ale dobrze, oczywiście to jest samo wejście, takich wejść może pojawić się milion, D X Y za pierwszym razem nam ratuje tyłek, jasna sprawa. Takich wejść pojawia się dużo, fałszywych, niefałszywych. Natomiast to oczywiście, co dzisiaj w ogóle zmienia postać rzeczy, moi drodzy, o sto osiemdziesiąt stopni, to przejdźmy sobie teraz szybciutko, tylko zmienię tutaj widoczność tego oczywiście tylko i wyłącznie na, na minutówkach. To jest, moi drodzy, to, że aha, ja to sobie teraz chyba anulowałem wszystko to, co kliknąłem. Nie. To jest oczywiście to, że biorąc pod uwagę interwał daily, no to, moi drodzy, my dzisiaj trafiliśmy do daily B C, czyli trafiliśmy do jednodniowego fair value gap, do jednodniowego w tym momencie buy side imbalance, sell side inefficiency.
Jedyny minus w ramach tego, co tutaj było, to to, że jeśli chodzi o I B D, znajdujemy się w premium. Natomiast nie pozwoliłbym sobie na to, żeby uciekł mi setup, który ma przyczynowość na interwale daily w postaci świeżutkiego Daily B C. Tu mówimy o świeżutkim Daily B C, mówimy o czymś, co miało miejsce dosłownie szesnastego września, czyli jeszcze dwa dni temu w tym tygodniu, więc jest to perfekcyjna okazja, żeby wykorzystać ten mały impuls ceny, na który my polujemy, w sposób jakże precyzyjny. Więc mamy Daily B C w tym momencie i sami możecie zobaczyć, jak pięknie tutaj nam ta reakcja oddała. I teraz, żeby tego było mało, żeby ktoś nie przyszedł i nie powiedział: Prey, przecież to, no ja nie wiem, nie jestem pewny co do tego setupu. To jeszcze w ramach tej ściągi mamy equal highsy zgodnie z A plus as a target, które są idealnie na szczycie sesji azjatyckiej. Mamy piękne equal highsy, więc mamy, moi drodzy, no klasykę rodzaju, która po prostu jest klasyką, której nie da się pomylić z niczym innym. Mamy piękną akumulację w sesji azjatyckiej, manipulację w sesji na początku tak naprawdę, jeszcze przed w sumie sesją londyńską i w ramach sesji również już londyńskiej i dystrybucję, która miała miejsce w tym momencie już podczas właśnie otwarcia sesji londyńskiej. No moi drodzy, ponownie tego nie da się z niczym innym pomylić, a jeśli Asian Session Range jeszcze tak wprost i oficjalnie wystawia się nam z użyciem aż trzech wierzchołków, no to nie wziąć tego setupu to dla mnie po prostu było niemożliwe. Sami zwróćcie uwagę zresztą, jak piękne delivery tutaj mieliśmy. No i oczywiście standardowo w ramach zero trzy A D R, tutaj jeśli chodzi o to, co miało miejsce dzisiaj, no to pięknie mamy tutaj zero trzy A D R, które daje nam bardzo ładny zakres ze spreadami, z, pip, z, z prowizjami tutaj bez problemu można było i tak w dniu dzisiejszym osiągnąć jeden do dwóch z palcem, tak żeby jest to piękny zakres, który nam się utworzył, piękna reakcja, tak jak widzicie, nie staramy się tu łapać nie wiadomo czego, chodzi nam o wysoce prawdopodobną reakcję. Więc wypisz, wymaluj, moi drodzy, setup, który po prostu dzisiaj miał miejsce na etku, to jest wypisz, wymaluj setup, którego chcemy oczekiwać. Północ nowojorska, po północy od razu manipulacja i dodatkowo jeszcze teraz jak przejdziemy sobie na samo C B D R i pojedziecie po, bo, i pójdziecie po body C B D R, czyli tak jak zresztą Wam wielokrotnie wspominałem, bo body C B D R to nas najbardziej interesuje do godziny dwudziestej, no to myślę, że nikogo tutaj nie powinno już zdziwić, że jeśli chodzi o C B D R i nawet wiecie co Wam powiem, zróbmy sobie to bardzo dokładnie, żeby tu nie było wątpliwości co do tego, jak wygląda tak dobry setup, moi drodzy. Sami zwróćcie sobie uwagę, że w tym momencie mówimy o tym, że jest to przeniesienie ceny Idealnie zatrzymanie się właściwie ceny w okolicach pięćdziesięciu procent tej pierwszej standardowej dewiacji. Także perfekcyjne zatrzymanie się, jeśli chodzi również o C B D R. No po prostu lepiej by tego nie można było sobie wymarzyć w dniu dzisiejszym, jeśli chodzi właśnie o ten potencjalny setup. Jasny target, który nawet był widoczny na H jeden. To, co teraz się wydarzy, mnie szczerze mówiąc kompletnie nie interesuje. Ja ten tydzień zamykam w tym momencie po takim setupie. Ten tydzień dla mnie jest zamknięty, jest to bardzo dobry setup. Wynik w tym tygodniu dla mnie jest niesamowicie już satysfakcjonujący. Zobaczymy oczywiście, co będzie się działo na rynku jutro. Natomiast w takich tygodniach jak te, w których mamy stopy procentowe, to są setupy z taką synergią na D X Y, z takimi equal highsami, e, które tutaj miały miejsce, z pięknym zakresem potencjalnym, do którego może odnieść się cena. No po prostu lepiej bym sobie tego nie mógł wymarzyć. Jeśli chodzi o resztę par walutowych, to jasne, również mieliśmy tutaj sytuację, no funta przekreślam, mimo że funt również pociągnął, funta przekreślam, bo mamy stopy procentowe na nim, więc dzisiaj to mnie nie za bardzo interesowało. Natomiast tak jak wiecie, zgodnie z mentorshipem mnie zawsze interesuje w pierwszej kolejności edek. W pierwszej kolejności interesuje mnie oczywiście edek, funt, później Australijczyk, e, przepraszam, Kanadyjczyk i Australijczyk. Czasami Australijczyk wchodzi ponad Kanadyjczyka w zależności od zmienności. Natomiast to, w jaki sposób edek dzisiaj chamsko pokazał equal highsy, to jest coś, co skłoniło mnie tylko i wyłącznie do niego. Pamiętajcie o tym, że to właśnie e, ułożenie się tych wszystkich klocków sprawia, że jesteśmy w stanie wskazać bardziej prawdopodobne wydarzenie. Nie starajcie się zamykać w niesamowicie sztywnych ramach. Sztywne ramy powinien mieć system, który definiuje określone składowe tego, co pozwala nam wskazywać bardziej prawdopodobne wydarzenie. I to, co dzisiaj miało miejsce, to jest właśnie to bardziej prawdopodobne wydarzenie określone według mojego modelu. Moi drodzy, bardzo dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Trzymajcie się, bądźcie bezpieczni. Do następnego. Cześć!